Powiedz, co masz w temacie jeszcze streama. Co się stało z Michałem?
Nie wiem, no mam nadzieję, że jednak żyje, jeżeli nie, to że ten, kto to po prostu zrobił, to poniesie konsekwencje, bo no ja nie byłam jego fanką, absolutnie nie, ale jeżeli rzeczywiście został e, zamordowany, no to jest to... A taki, e, takiej ewentualności nie, nie wykluczam. Ktoś to też chyba chciał ukryć, no przez ten portal N W K dwadzieścia cztery, panie jakiś tam, który mi zwracał uwagę, um, to, no, to się trochę um, sprawa jednak, no nie dało się tego zagłuszyć. No, dlatego nie wiem, czy to jest jak, tylko tam za dużo było informacji sprzecznych, więc nie wiem. Taki, jakoś ci ludzie, ta, ci, którzy tam udzielali informacji, to są miał, mało wiarygodni. Ja w każdym razie jeszcze sobie poszperam, bo mnie to po prostu zdziwiło, że nie było żadnej informacji w mediach, dlatego że tutaj w mojej miejscowości z dnia trzynastego na czternastego był występ Kubańczyka, nie wiem, czy to raper jakiś, czy ktoś, nie wiem, nie znam za bardzo, i zginął, czternastego zginął chłopak i już czternastego to była niedziela i w poniedziałek już były informacje na Facebooku, różne organizacje, które zajmują się poszukiwaniem osób zaginionych, zamieszczały informacje, w tym media, nawet Wyborcza po dwóch dniach bodajże pisała właśnie o zaginięciu tego chłopaka. Policja cały czas udzielała informacji na bieżąco. W końcu on został odnaleziony, nawet w sumie sama brałam udział w tym, w tych poszukiwaniach. To też taka dziwna sprawa była, bo e, kiedy pierwszy raz wyjechałam w las i to było już nocą, to jeszcze mi akumulator stanął, więc mało się nie zakopałam w lesie na amen. Jakoś mi się na szczęście ten akumulator zaczął znowu działać, no ale już nie odważyłam się jechać dalej tam, gdzie zamierzałam, gdzie zresztą później te zwłoki odnaleziono. Natomiast dzień przed odnalezieniem, no znowu mi ten akumulator zaczął szaleć, mimo to zdecydowałam się jednak jechać na te poszukiwania. No miałam taką jakąś nieodpartą potrzebę, zresztą śniło mi się, nie, że on właśnie tam jest. No i wzięłam ze sobą strażaków, jednego właśnie po to, żeby siedział w moim samochodzie, żeby mi nie zgasł, no bo bym stamtąd nie ruszyła, jakbym pojechała sama do lasu, no to nie wiem, czy by mnie tam ktoś znalazł. A w każdym razie byłam w miejscu, gdzie ten chłopak został następnego dnia znaleziony i o dziwo, ja nie widziałam ani ciała, ani...
B K. dwadzieścia dwa złote. Emilia świetna robota.
A byłam gdzieś w obrębie, no może dziesięciu metrów, także bardzo dziwna sytuacja. Jeszcze rodzice właśnie tego chłopaka mieli jechać ze mną, ale dostali telefon z informacją, że są nowe nagrania z kamer.
Także wiem po prostu, jak takie poszukiwania się odbywają. Było tylu ludzi zaangażowanych z zewnątrz, zupełnie obcych, z innych gmin tu, kurczę, no ludzie przyjeżdżali z kładami, ze swoimi psami, z dronami, a tutaj nic. Nic kompletnie. I nawet jeszcze podobno na tym portalu właśnie tego pana Żulikowskiego, to ktoś tam miał pretensje, że nie było poszukiwań.
Mango, rę. Rę.
No ale jak miały być to poszukiwania, jeżeli nie było żadnej informacji o zgłoszeniu zaginięcia? I to mnie właśnie zastanowiło. Zaczęłam się dopytywać i no i w sumie to coraz więcej pytań
Siemanko.
pojawiło się. Więcej pytań niż odpowiedzi.
Siema, witam wszystkich.
Cześć Michał, y, y, witamy.
Chciałem tylko dodać tutaj, że to, ta kremacja to jest znowu dziwna sprawa jakaś, no nie?
A właśnie.
Że przecież jak, jak się Strowid pojawił, to co mi najbardziej, znaczy najbardziej, ciężko mówić, co najbardziej zszokowało, ale jedna z tych rzeczy to było to, że właśnie e, ludzi e, się bez żadnych sekcji zwłok pali, kremuje, że niby wirus, że tam zarażenie, no to przecież to stwarza idealne warunki dla władzy, żeby pozbywać się takiej prawdziwej opozycji, jakiegoś podziemia. No a tutaj nie mówię, że ktoś się chciał go pozbyć i uniknąć sekcji zwłok, bo była gadka o tym, że sekcja zwłok niby była, a później skremowała go rodzina rzekomo, tak? Tylko to jest właśnie dziwne, że tak jak mówiłaś, ani pogrzebu, ani tego i, i tak jakby no, no Adamowicza tak samo skremowali, no nie? Przecież to się kremuje ostatnio po prostu na potęgę i to właśnie tych wszystkich ludzi, nie mówię, że ten, bo na ostatnim czacie, sorry, na ostatnim streamie gadaliśmy, no to rozważaliśmy różne opcje i tak z naciskiem na to, że jednak został zamordowany, no nie, ale, ale nie chcę jakby tutaj też w, za, w żadną stronę w stu procentach, no nie, i tak jak mówisz, są, są pytania i tak dalej, mnie to ogólnie zastanawia, że znowu kolejne, ko, kolejna dziwna sytuacja i zło.
Tak. Tak, tym bardziej, że... Ale to jest znowu podobno. Podobno z kimś się no nie tyle żegnał, co dziękował za współpracę. Jakoś tak na krótko przed tą całą akcją, więc to takie coś, no z kim się, komu dziękujesz za współpracę w momencie, kiedy masz ją zamiar skończyć, tak?
A może do tego dojść, kto to był?
Znaczy, no i to takie trochę jest, tu jest za dużo pytań po prostu, no. O, jakiś program ochrony świadków może, bo podobno też różne tam były plotki. Ja nie będę tych plotek powtarzać, bo one są niesprawdzone.
Ja, ja tak, Wacek, wcześniej słuchałem, to doszedłem do wniosku, że jest też taka możliwość, że na przykład faktycznie był podstawiony, żeby namieszać, żeby tam wnieść trochę, no może tam yy, trochę konkretnych spraw, ale wymieszać je z takimi jakimiś dziwnymi sprawami, przez które ja między innymi przestałem go słuchać, tam o tych klonach.
Właśnie. Po to, żeby ośmieszyć na przykład środowisko, bo taka możliwość też istnieje. W pewnym sensie to chyba, jak tak się zastanawiam nad Olszańskim, to też mi się wydaje, że on jednak to mm, środowisko takie tych antysystemowców to w pewnym sensie jednak ośmiesza. To znaczy, no poważni ludzie na pewno nie przystąpią do...
To ja na początku mówiłem, że jednak
Ja go tam uważam za takiego no po prostu nie wiem, no trochę szura.
Słuchaj, o Olszańskim od początku.
Znaczy on fajnie mówi, dobrze mówi, ja się często zgadzam z tym, co on mówi, mimo to ja mam wątpliwości, że za taką osobą bym nie poszła. Dla mnie on nie jest, nie jest wiarygodny, no o tyle.
Tak, no słuchaj, to jest tak, że właśnie jeżeli już jest jakiś taki, nie wiem, do-, dobry szur, to jest to na przykład taka osoba, która by jeszcze byłaby w stanie coś wyszurać i doprowadzić do tego, żeby ktoś został na przykład za to ukarany, czy coś takiego, a nie takie szuranie dla szurania. Wydaje mi się, że jest tego dużo, no ale nie, nie chcę tutaj też, wiesz, siać nowych teorii i jakby mówić, że, że mam jakąś pewność czy coś, tylko chciałem dodać, że właśnie, że jeszcze mi, żeby, żeby skończyć to, co wcześniej mówiłem, że jeszcze jakby ostatnie zadanie, jeżeli jest podstawiony, no to tak jak mówię, namieszał, namieszał gdzieś tam trochę, zrobił z nas jeszcze większych szurów niż jesteśmy, a na końcu jeszcze ostatnia, no ostatnia misja na zasadzie, żeby się szury bały, faktycznie szurać i tak dalej, to jeszcze zrobimy tutaj takie przedstawienie, cyk.
Mhm. Tak. Tak, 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 tak. To też taką, też taką wersję brałam pod uwagę.
Może być.
Mhm. Wiesz, to ja sobie to tam rozkładałam na części pierwsze, nie?
Może być.
Ja lubię w ogóle podcasty kryminalne, no więc tu dużo rzeczy, ale to jest za długi, za długi, powiedzmy, no, wywód, to nie będę tutaj zawracać głowy i przynudzać, ale, ale nic tu nie gra, no. Mimo wszystko ja bym chciała się dowiedzieć, co się stało, dlatego że to by wykluczyło, to by pokazało, no, wykluczyło na przykład, że chciał nas zrobić z nas wariatów, wykluczyłoby to, że um, znaczy skompromitować to całe środowisko, chociaż uważam, że przez takie osoby jak ta istota, czy tam ludzie, którzy twierdzili, że byli w jakiejś tam Radzie Galaktycznej czy coś, no to dla mnie to są normalnie jakieś, no nie wiem, to
No to jest dokładnie, to jest właśnie to, słuchaj, jak...
ja nie wiem jak to, jak to określić, nie? Ale byłoby dobrze jednak wiedzieć, co się stało, czy rzeczywiście jest tak, że są jakieś służby, które ludzi likwidują i to trzeba byłoby coś z tym zrobić, czy też nagłośnić przynajmniej, tak? No ale to by trzeba było wiedzieć, a to takim możemy się tutaj domyślać tylko, co się stało. To znaczy
No,
jedni pójdą w kierunku morderstwa, inni w kierunku jednak ochrony świadków, inni jeszcze tam, że sobie sam upozorował, ale sam nie mógł tego upozorować, bo w to jest zamieszana policja. No to musiałby mieć naprawdę nie wiadomo jakie wtyki w policji, bo ja dzwoniłam bezpośrednio na policję i mnie łączono z rzecznikiem prasowym i to jest na tym nagraniu, to słychać. Natomiast u tej pani, tej Gruszewskiej, czy jak ona tam, to oni od razu się łączą z jakąś panią i najlepsze jest, że ten gość mówi do tej pani, pani ma i to jest ucięte. I co, pani Marto, pani Magdo, koleżanka, kto to?
no właśnie, no właśnie.
Do pani Magdy, no to jest
Za dużo, za dużo tu jest takich dziwnych.
obok komendanta, pani Magda.
No właśnie. Nie wie, do kogo się dodzwoni i mówi już pani ma.
Hmm.
I tam jest to ucięte.